Witam Was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym odwiedzam jednostkę OSP WŁOSAŃ, mieszcząca się w powiecie krakowskim, w województwie małopolskim. Zmierzam przywitać się z załogą, która już na mnie oczekuje. Cześć, Adrian.
Kacper.
Cześć.
Cześć, Oskar. Niecały rok służę.
Cześć.
Cześć, Kamil, 6 lat.
Cześć, Mateusz, 2 lata.
Szymon, 6 lat.
Cześć, Kamil. Za niedługo już będzie 20 lat.
Cześć, Łukasz, 12 lat.
Cześć, Tomek, prawie 30 lat.
Cześć, Zbyszek, ponad 40 lat.
Cześć, Dawid, 2,5 roku.
Cześć, January, około 4 lat.
Cześć, Tymek, około 4 lata.
Cześć, Bartek, około 10 miesięcy. Cześć, Martyna, pół roku.
Bardzo ciekawa jednostka z ciekawą historią, sprzętem. Jak to wyglądało paręnaście lat wstecz.
W 2019 roku rozpoczęła się budowa tego budynku. No i tu właśnie tak naprawdę wszystko zaczęło się zmieniać. Ta remiza powstała, no to zaczęliśmy się starać o jakiś samochód, trafił się projekt, który nam pozwolił zakupić kłada. No i to nas też kopło do działania, że było gdzie tak naprawdę te sprzęty zmieścić. Do tej pory po prostu mieliśmy malutki garaż, do którego ledwo wchodził nasz Magirus.
No właśnie, jeżeli mowa o samochodach, jakbyście mogli powiedzieć, ile one mają wody, z jakich lat mniej więcej one są i do czego wam służą?
No to tu zacznijmy od naszego dziadka, to jest gba Magirus Deutz, 2,5 tysiąca litrów wody, jest z 78 roku. W 2006 roku sprowadziliśmy go z Niemiec, a w 2017 roku przeszedł kapitalny remont blacharsko-lakierniczy z konserwacją podwozia. Nie było perspektywy, żeby jakikolwiek nowy samochód do nas miał trafić, no to ratowaliśmy to, co mamy. Przeznaczyliśmy dosyć dużo pieniędzy na jego właśnie zabezpieczenie, a tutaj właśnie pan Zbyszek jest naszym konserwatorem, który na co dzień o niego dba, no i naprawdę tutaj poświęcił niejedną noc. Trzeba te części szukać po całej Polsce, a zdarzało się nawet tak, że je musieliśmy dorabiać.
Jasne, bo nie były dostępne na miejscu.
No dokładnie.
I mamy drugi samochód, już nowy nabytek.
Tak, jest to gba Volvo FL280 z 2017 roku. W październiku pozyskaliśmy je od OSP Mogilany, które zakupiło nowy samochód. Mieści na sobie 3000 litrów wody. Jedyny na obecną chwilę samochód wyjazdowy, bo Magirus został wyłączony z podziału ze względu na brak sprzętu, żeby były na dwóch samochodach.
Jasne, rozumiem. A ile wody mają poszczególne samochody? Jeden i drugi?
Ten 3000 litrów wody, ten 2,5.
2,5 tysiąca. Mamy też bardzo tutaj ciekawy pojazd.
Jest to CF Moto 850, jest to nasz najnowszy właśnie nabytek, w tym roku go zakupiliśmy. Już akurat miał okazję brać też Udział w akcji poszukiwawczo-ratowniczej, gdzie był właśnie tak alarmowany, typowo dyspozycja dla niego.
Wow.
No a teraz właśnie, gdzie nam troszkę śniegu spadło, spełnia swoją rolę jako pług, no i poprawia bezpieczeństwo też przy szkole. Tutaj wokół, tak jak tutaj właśnie przed naszym budynkiem jest pętla autobusowa, no i akurat pomagamy w odśnieżaniu tego, żeby te przejścia jednak były szersze i lepiej widoczne.
Jasna sprawa.
Nieraz byliśmy proszeni przez zespół ratownictwa medycznego z prośbą o pomoc w transporcie osób potrzebujących dostać się do karetki, ze względu na to, że mieszkają po prostu bez drogi dojazdowej do domu. W planach na przyszły rok właśnie jest plan zakupu przyczepy ratowniczej, no co właśnie powinno być, że tak powiem, obowiązkiem w takim zestawie quad, no i taka przyczepa.
No jasne, oczywiście. Moi szanowni, tak się prezentuje właśnie quad z pługiem. Dźwięk silnika jest piękny. Zobaczcie, po lewej stronie mamy tutaj taki kącik grillowy, altana, z nawet możliwość odebrania tego dymu, nie? Przez wentylator.
Tak, jest wentylator tutaj po prostu podczas całej nocy na festynie ten wentylator odciąga ten dym do góry, żeby kuchnia, że tak powiem, nie miała problemu z oczami.
Super. Co tutaj mamy za plac i ten namiot mnie ciekawi.
To jest hala namiotowa 10 na 10, którą tak naprawdę podczas jakichś z naszych zabaw wykorzystujemy jako parkiet. No, pogody, organizując taką imprezę, pogody nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Robi nam zabezpieczenie, także już nieraz odbywał się jeden festyn, nie jeden festyn podczas deszczu. Docelowo kiedyś w przyszłości są plany, aby gdzieś tam na końcu tej działki powstała taka muszla koncertowa, coś taki jakiś mały amfiteatr pod orkiestrę, może jakieś moglibyśmy wtedy organizować ogólnie przeglądy orkiestr powiatu, czy nawet i może krajowe.
Pięknie. Pięknie. Krajowe. Świetny pomysł, także kibicuję. Zmierzamy dalej. Drodzy widzowie, jesteśmy przy samochodzie Volvo. Zobaczcie, tak się prezentuje samochód z przodu. Mamy lampy dalekosiężne na belce umiejscowioną z przodu, blender przeciwsłoneczną u góry z napisem OSP WŁOSAŃ. Jest wciągarka i głośniki oczywiście sygnałów dźwiękowych. Kolejna rzecz to jest przedział kabiny, do którego za chwilę wrócimy, a pokażemy Wam samochód od pierwszej skrytki za dowódcą, czyli tak zwanej 1D. Z relacji druhów wiem, że cały czas są w trakcie jego dosprzętawiania. Co mamy na dzień dzisiejszy? U góry widzimy turbowentylator spalinowy i opryskiwacz spalinowy. Poniżej mamy agregat prądotwórczy z przewodem do zasilenia jakiegoś sprzętu, na przykład na jaśnicy, dyski sygnalizacyjne i stożki ostrzegawcze do zabezpieczenia miejsca zdarzenia. Mamy odcinki wężowe 75 z siodełkiem wężowym na ogrodzenie, które możemy zawiesić i przepuścić ten odcinek wężowy. Powyżej 52 Do rozwinięć i podpisane sprzęta, czyli wysokościówka w tej skrzyni, zestaw kominiarski, szekle, pasy transportowe jakieś. Patrzcie, drodzy widzowie, to jest nic innego jak hydronetka plecakowa, którą zalewamy wodą do tego zbiornika, zakładamy na plecy i pompujemy. Możemy gasić tym na przykład pożary traw. Bardzo fajna sprawa, polecamy to rozwiązanie. Linia szybkiego natarcia oczywiście na wyposażeniu samochodu pożarniczego nieodzowna, z prądownicą Blue Devil typu turbo z regulacją strumienia. Nakładkę do wytwarzania piany ciężkiej zakładaną na tą prądownicę. Mamy tutaj jeszcze Scottiego, dzięki czemu możemy wytworzyć pianę średnią za pomocą tej wytworniczki, która tutaj jest, lub ciężką, bez konieczności używania mieszacza w autopompie, nie? Mamy rozdzielacz, mamy przełączniki 7552 110. Jest smok skośny, jest prądownica prosta, kurtyna wodna, dwie prądownice turbo, w tym jedna Rosenbauerowska. Przechodzimy do tyłu, przedział autopompy. Mamy możliwość uruchomienia flary świetlnej, która jest tu u góry. Mamy możliwość korespondencji prowadzenia przez radiostację przewoźną, która znajduje się z przodu samochodu. Kolejna rzecz, szlamówka, bez niej nie byłoby pożarnictwa. Mostki przejazdowe gumowe, syntetyczne, już nie drewniane, wytrzymują troszkę więcej. Pompa do wody czystej i medyk u góry, torba PSPR 1 w formie plecakowej, hydrożele w niebieskiej torbie do zaopatrzenia osób na przykład poparzonych, gaśnice 2 razy po 6 kg ABC proszkowe i mamy deskę oraz szyny Kramera. O, tu jest fajny sprzęt, zobaczcie, na suwnicy. Jest to odciąg spalin do pojazdu. Mamy tutaj sprzęt burzący, jak widzicie Halligan z logiem jednostki, spersonalizowany naklejką. Także na akcji nie idzie się pogubić, czyje to było, no nie? Dobre. O, właśnie. Czyli to było wysunięte na maksa i teraz mamy zsunięte. Jeżeli nie potrzebujemy aż takiej siły cięcia lub mamy mniej miejsca, to możemy to właśnie wykorzystać. Bardzo fajne rozwiązanie, polecamy. Ja otwieram jeszcze szafę. Mamy tak, mamy dwie pilareczki, mamy przecinarkę tarczową, stojak hydrantowy, klucz do hydrantu podziemnego, opryskiwacz z dyspergentem, zapas środka. Widzę też więcej bardzo dobrego sprzętu z Milwaukee, M18 bateria i podpisana jest tak, wkrętarka, szlifierka.
Tak, jeszcze jest piła szablasta, tylko że akurat jest na serwisie.
Jak wycinacie szybę klejoną z przodu i wciśniecie tylko trochę ten spust, to ten ostro się wolno porusza, dzięki czemu nie generuje tyle pyłu, nie? Szklanego. Fajna sprawa, zobaczcie sobie na ćwiczenia. I tutaj mamy sprzęt akumulatorowy, bardzo fajny. Jest to rozpieracz ramieniowy z Lucasa. Generacja, pamiętamy może, czy pierwsza, druga?
To jest druga generacja i to nie jest rozpieracz, tylko to jest kombi.
Druga generacja.
O, przepraszam, z pośpiechu powiedziałem, że to jest rozpieracz, ale to jest narzędzie kombi faktycznie, czyli jesteście gotowi na...
To jest noż, co rozpierasz? Tak. Nie dysponujemy jakimiś dużymi środkami, żeby po prostu kupować cały zestaw. Dlatego poszliśmy w kombi. Też wydaje nam się, że jest to chyba urządzenie wystarczające, ale docelowo planujemy jeszcze go doposażyć w rozpieracz kolumnowy, łańcuchy i inne jakieś takie dodatki, żeby...
Super sprawa, no zobaczcie, no naprawdę fajna rzecz. Koc gaśniczy, sorbent i więcej zapasu sorbentu. Ja przechodzę do kabiny. W środku aparaty powietrzne, oczywiście kompozyty, defibrylator półautomatyczny, latarki, radiotelefony dla załogi, detektor gazu, ale jakiego?
Tak, dokładnie. CO.
A co? Czyli tlenku węgla. Super. I mamy tutaj jeszcze taką wyspę do zarządzania oczywiście.
Jak już właśnie jesteśmy z narzędziami Milwaukee i akumulatorami, kupiliśmy właśnie takie adaptery i dodatkowe oświetlenie, które naprawdę też po prostu wpinamy akumulator, włączamy.
No jak to działa? Aha, czyli pod zwykłą M18 na przykład możemy sobie dopiąć do taki halogenik.
Tak, dokładnie.
Jaki koszt inwestycji jednego takiego?
Kurczę, pamiętam coś około 80 zł.
No to nie jest dużo, żeby robi robotę.
Nie dużo, ale naprawdę fajne robi robotę. Można tu naprawdę małe światło odłożyć, żeby ten...
Nie, no to jest patent, to jest patent na kanał, drodzy widzowie. Tanim kosztem oświetlić sobie akcję, jeszcze na Milwaukee. No, super, zarąbiste.
Razem z masztem zaprezentujemy na pewno.
Idziemy zobaczyć, jak to świeci.
Tak, no jest to jaśnica Milwaukee. Może być zasilana sieciowo, akumulatorowo, a jeśli jest zasilana sieciowo i ma akumulator, działa jako ładowarka.
Pięknie. I mamy jeszcze coś takiego.
Tak, ten adapter pod akumulator właśnie Milwaukee, który no, jest dosyć fajnie potrafi oświetlić.
Luk, zobaczcie, jak daleko rzuca snop światła.
To jest odłożyć to gdziekolwiek i...
I temat jest ogarnięty.
Dokładnie.
Producent adapterów może się odezwać, to pomogę mu się rozpromować. <laughs> No dobrze, wracając do tematu, mamy piękny temat oświetlenia załatwiony. Jeszcze ogram wam Magirusa z zewnątrz dookoła, żebyście mogli zobaczyć i w środku, w kabinie, jak on wygląda. Magirus z lat 70., jeżeli pamięć mnie nie myli, na wstępie było to powiedziane i nagrywam wam dookoła go, żebyście mogli zobaczyć, jak on się prezentuje. Jest to samochód, no naprawdę na tamte czasy kozacki i mimo upływu lat zachowany w świetnej formie. Po drodze mijamy szafki z hełmami, z ubraniami specjalnymi. Część ubrań już jest wymieniona na piaskowe. Tak się prezentuje przedział kabiny drewniane jeszcze oczywiście. W środku znajdujemy na przykład taką latarkę Mactronika. No i troszeczkę drobnego sprzętu jeszcze, który w środku się znajduje. Cała deska rozdzielcza. Kawał fajnej historii. Tak, zmierzamy tutaj sobie drogą na górę świetlicy. Zobaczcie, tak wyglądały prace w miejscu, gdzie nie było jeszcze remizy, to znaczy była stara, ale została wyburzona, a tak wygląda w dniu dzisiejszym. A ja wam pokażę jeszcze tutaj taką fajną salę. O, zobaczcie, na poddaszu ma swoją siedzibę orkiestra Denta, którą pozdrawiamy, która tutaj sobie działa. Zobaczcie, mamy tutaj stół wielofunkcyjny, ale jego podstawową funkcją jest oczywiście ping-pongowanie, czyli możemy zagrać ping-ponga. I doszliśmy do symulatora. Hydrołapa też jest dla fanów driftu.
I mamy sobie kierowniczkę i tak sobie tutaj kolega jedzie. Ale emocje, wszyscy się patrzą. Jest! Pięknie! Pięknie! Dlatego przed jazdą wozem pożarniczym parę godzin tutaj, co?
Tak, znaczy jest Euro Truck Simulator, który dosyć tak...
A, no, ciężarówkami można zasuwać.
No dokładnie.
Rzutki też widzę. Faktycznie mistrz świata. Ostry zawodnik.
Działa? To włączaj jedną grę.
Ale emocje. Dobrze. Drodzy widzowie, i komplet takiego umundurowania reprezentacyjnego. Tutaj można się posilić, przygotować posiłki. Cały czas w rozbudowie, prawda?
Tak, cały czas tutaj jakieś remonty i tak jak mówiłem na początku, już cały czas dopiero 2 lata temu się wprowadziliśmy i w wolnych chwilach cały czas coś robimy.
Drodzy widzowie, zobaczcie, strażacy mają bardzo taką dużą pralkę. Ile kilogramów?
12 kilo.
12 kilo, także
Także cały komplet z górą, góra dół wejdzie na jedno pranie.
bierze się. No.
I później do suszarni suszymy i mamy na miejscu wszystko.
Można się zainspirować, jakby co.
Nasz takim najważniejszym wydarzeniem dla nas było włączenie do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, właśnie które nastąpiło decyzją Komendanta Głównego 11 listopada 2022 roku.
Także gratulujemy. Drodzy widzowie, wspomnimy z dwie historie ciekawe z akcji.
Przez naszą gminę przebiega właśnie Zakopianka, trasa Kraków-Zakopane, gdzie dosyć często dochodzi do różnych kolizji, no i no nie będziemy omawiać, no są naprawdę różne wypadki, różne tragedie tam się spotkały.
Mhm, jasne.
Są też śmieszniejsze akcje, gdzie po prostu kacza mama przy takim jednym naszym zbiorniku złożyła jajka, no i po prostu, że te kaczki miały najkrótszą drogę tak naprawdę do tego zbiornika z takim podejściem, to tak, no ktoś się tam znalazł, zostaliśmy zadysponowani po prostu do pomocy ten.
Trzeba było pomóc.
Tu akurat ciężko było, to trzeba było troszkę pomyśleć, czy to podebrać, tak troszkę ten zbiornik był, że tak powiem, nie do wejścia i też głęboki. Na szczęście mamy kilku wędkarzy w naszej miejscowości, do których się szybko odezwaliśmy i wsparli nas podbierakiem. Była sarenka w ogrodzeniu, która to miała być w sumie pierwsza akcja nożycorozpieraczy.
O właśnie.
Tylko że jak już do niej dochodziliśmy, to tak się nas wystraszyła, że sama się uwolniła.
Sama się uwolniła, no właśnie.
Także narzędzia jeszcze tak naprawdę nie były użyte w boju.
Drodzy widzowie, kończąc materiał filmowy w OSP Włosań, chciałem złożyć tutaj na ręce Kamila podziękowanie.
Dziękujemy. Myślę, że na pewno trafi tam do naszej galerii gdzieś.
OSP Włosań, jak wpiszecie na TikToku, tak? OSP Włosań.
Tak.
To znajdziecie kozackie, ciekawe TikToki, takie z życia strażackiego, tutaj nawet z wnętrza strażnicy. Warto, polecamy. Jakbyście chcieli, żebyśmy was odwiedzili, pamiętajcie, formularz zgłoszeniowy, wpisać dwa numery, bo jak piszecie jeden, to czasem jest trudno się dodzwonić. No i my wtedy się kontaktujemy. Trzymajcie się, dobrego wieczoru, cześć!